Jesteśmy w studio Viva Fit, gdzie są łóżka sprowadzane z Anglii firmy Shapemaster. Łóżka przeznaczone są do ćwiczeń dla osób prowadzących osiadły tryb życia, siedzący tryb życia, również dla osób starszych. Nie obciążają kręgosłupa, nie obciążają stawów, jednocześnie wzmacniając mięśnie, redukując tkankę tłuszczową, powodując, że stajemy się bardziej elastyczni, bardziej sprawni, bardziej dotlenieni. Na każdym ćwiczymy około 9 minut, plus przejście cały proces ćwiczenia to jest 60 minut. Łóżka przeznaczone są do ćwiczeń dla osób absolutnie w każdym wieku, począwszy od osób młodych, poprzez starszych, które mają problemy czy z nadwagą, czy problemy z poruszaniem się. Jest fachowa obsługa w tym miejscu, która każdej osobie, bez względu na to, czy jest bardziej sprawna, czy jest mniej sprawna, czy jest bardziej rozciągnięta, czy nie, pomoc osoba pod kierunkiem tej osoby nabieramy sprawności fizycznej, potrafimy wyćwiczyć ciało i przy okazji stajemy się i szczuplejsi, bardziej energiczni, z chęcią do życia. Diety już niestety we własnym zakresie, żeby wspomóc ćwiczenia na łóżkach Shapemaster. Natomiast obowiązuje tutaj strój sportowy, czyli jakiś luźny, leginsy i obowiązkowo skarpetki. Skarpetki, ponieważ ćwiczymy na łóżkach, więc żeby ciało nie miało bezpośrednio kontaktu z łóżkiem, żeby był lepszy poślizg. Zapraszamy Państwa bezpośrednio do studia na ulicę Gagarina 11 oraz na stronę www.viva-fit.pl oraz na strony Facebooka.